Little bit better care of yourself. You're worth it. You can have this feeling anytime you choose.
Hej!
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 Pomachaj. Hello. Cześć wszystkim.
Co dziś gotujemy?
No. Miała być chałeczka, ale chałeczki nie będzie. Będą jajka po benedyktyńsku, bo we wtorek mamy Dzień Kobiet i kobietom swoim trzeba dogadzać. Od rana.
Także dziś Rafał gotuje, a ja nadal czekam na śniadanie.
Na śniadanie.
You what?
Ja zaraz pokażę, jak ładnie stół przygotowałam, także pomagamy. Ja będę pomocną ręką, bo my dziś razem inspirujemy Was, panów, żebyście zrobili fajne śniadanko bez dużych kosztów.
A panie, które nie mają panów?
Oj, telefon do Rafała. A panie, które nie mają panów, mogą same sobie zrobić fantastyczny Dzień Kobiet.
Halo? Co tam?
Z córeczkami, czy same dla siebie, z siostrami, tak tata poszedł. Także zapraszamy na odcinek weekendowy, gotujący. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. Także dziś króluje w odcinku Rafał.
Dla duszy Ola zrobiła stół, my dla ciała zrobimy jajka po benedyktyńsku, czyli kromka chleba, na to szpinak, pomidorki, jajka takie poché, polane sosem holenderskim i ładnie opalone. Do tego będziemy potrzebowali chleb, odrobina boczku dla mięsożernych, szpinak, pomidorki cherry, jajka, ocet winny, masło, jakieś patelnie, garnki i całą resztę. Zaczniemy od sosu holenderskiego. Nie wiem, czy on jest zgodny z ogólną literą słowa, czy nie. Będziemy potrzebowali 4 żółtka. Rozbijemy je. Rozbijemy je. Potrzebujemy 4 żółtek, jak już wspominałem. Do tego rozpuścimy masło. I w trakcie, kiedy będziemy rozpuszczać masło, będziemy ubijać nasze żółtka. Ja mam łatwiej, mam KitchenAid'a, wy nie wiem, jak tam sobie chcecie. Można ręcznie ubijać mikserem. Na parze będzie wtedy szybciej na pewno. A jak w KitchenAidzie, to nie musicie. Do jajek, które już się ubijają, dodamy rozpuszczone masło. Nie wiem ile gramaturowo, bo jest to bardzo nieistotne. Dajecie wszystkiego na oko, to nie apteka. Dajemy tyle i rozpuścimy masło, które następnie damy do naszych żółtek.
Za duży blender.
Nie róbcie tego w domu,
Tylko profesjonaliści.
bo można rozwalić KitchenAida.
Teraz tak, dodajemy trochę soli, trochę pieprzu i dajemy też taką odrobinę octu winnego.
Winnego. Białego.
Masło, żeby nie było za gorące. I teraz robimy tak. Tu ubijamy jeszcze mocniej, na jeszcze lepszą piankę.
I tutaj teraz robimy takim naszym szybkim sposobem, bo normalnie to żółtka powinny być ubijane na parze i wtedy one by się tam ustabilizowały, a my dodajemy masełko gorące i podczas mieszania raczej nam nic się nie zetnie i to ustabilizuje żółtka.
Sos macie gotowy. Odstawiacie go na bok. Już jest gotowiutki, ładniutki. W międzyczasie wstawiamy wodę na jajka. Wstawiamy wodę. Do wody dodajemy też odrobinę octu białego, winnego, spirytusowego, jakiegoś kwasu, żeby nam ściął białka szybciej. Woda wstawiona. Teraz zrobimy boczek. Ja mam lardo, ale to wedle waszego uznania. Może być też bez, chociaż to już nie będzie ten smak. Boczek jak mamy zrobiony, odkładamy go na bok. Może być zimny, to nie ma znaczenia. Swojego chleba nie mamy, ja robię żytni, a do benedyktów najlepszy będzie albo tostowy, albo chałka, którą zrobimy za tydzień, albo taki, wiecie, pszenny gdzieś kupiony w jakiejś super piekarni, nie?
Tu mamy swój z rana, ale to jest żytni.
Tak, ale jest żytni. I kroimy chleb na kromki. Jak macie chleb, wiecie, on nie jest okrągły nigdy, to skrójmy z dłuższej i będą większe kromki. Nie? Patelnia, na której smażyliście boczek, zostało nam trochę smalcu. Dodajemy do tego masła, żeby było mniej kaloryczne. I będziemy na tym maśle ze smalcem smażyć chleb, tostować go. Możecie zrobić to w tosterze, będzie healthy bardziej. Jak jedną stronę mamy zbrązowioną, to przekręcamy, smażymy drugą i pieczywo mamy gotowe.
Jak położyliście szpinak na nasz pięknie zbrązowiony chleb, zbrązowiały, zgolteniały, kroicie szery na pół, układacie je artystycznie na talerzu, rzucając gdzie popadnie. To jest największy artyzm. Wbijamy jajka sobie wcześniej do jakiegoś naczynka, może być to kieliszek na flaszeczkę, jakaś pięćdziesiąteczka. Woda już się gotuje, trzeba zamieszać. Nasze wcześniej wybite jajka wrzucamy pojedynczo, jak najbliżej wody. Jedno, ono tam pięknie wiruje, drugie. Teraz gotujemy jakieś 2-3 minuty, aż zetnie się białko, a żółtko zostanie płynne. Temat bardzo prosty, teraz delikatnie trzeba wyjąć nasze jajka. Jak macie pajęczynę, taką wiecie, łyżkę z dziurami, macie prościej, ja muszę odcedzać, bo nie wiem, gdzie mam łyżkę.
No to nie o tym mówisz, coś tam za tobą?
Piękne jajko, ale to jest inne trochę, nie takie. To o co innego mi chodziło. Dobra, nieważne. Wykładamy nasze jajka na szpinak i na to, jak już mamy wyłożone jajka, dajemy naszego wcześniej zrobionego, pięknego Holendra. Wylewamy tak soczyście, kto jak lubi, przeważnie wszyscy kochają. I teraz najważniejszy punkt programu, mój ulubiony. Bierzecie swojego palnika brulera, który jest zepsuty w moim przypadku, bo ma swoje lata, ale jazda. No i teraz to się wzięło. Mamy palnik i opalamy nasze jajeczko. Możemy opalić pomidorka. W ten oto sposób zrobiliśmy piękne śniadanie dla naszych kobiet, żon, matek, córek, wszystkich naszych kochanych kobiet. Kobiet. Bo nie wiem, co mam powiedzieć więcej. Bon appetit!
Tamto to była wersja wegańska, a mamy wersję ekskluzywną dla innych kobiet, które wolą inaczej, czyli ja, boczek i do tego jajko smażone ja wolę.
Z boczkiem. Boczuś, pyszny boczuś, smaczny, zdrowy, kolorowy. To jest taka, wiecie, inna wersja już Benedyktów na kromkę. I to znowu zalewamy dosłownie naszym Holendrem.
W tle leci Baby Shark dla Luny.
I opalamy. Tu moja kobieta, która nie może go zjeść, ale by z chęcią zjadła, nie? Kobieta moja. Pamiętajcie, że najważniejsze do śniadania są bąbelki.
Jaj.
Bez alkoholu śniadanie jest nieistotne. Nieważne, ono nie liczy się wtedy.
Tak po troszku, nie? W weekend. Można.
Weekend we wtorek, nie?
Nieprawda. W sensie my robimy Dzień Kobiet w weekend, ale wy możecie zrobić to we wtorek i to zrobię jeszcze bardziej wyjątkowy ten dzień. Kurde, jak to otworzyć?
Zerwać całe trzeba.
Tak, no to już powinno być takie... O, there you go.
Chcemy jeść.
Okej. Mamy to. Będzie wybuch?
Będzie boom. Dziecko i alkohol.
<laughs> Done. Happy New Year!
Też jestem zaskoczony.
Hałasa?
Demon mi kostki liże.
Super.
Masz.
Okej. Smacznego. Mam nadzieję, że Wam podobał się taki odcinek. I zapraszamy na kolejne weekendowe odcinki z gotowaniem ze mną i Rafałem. Rafał w roli głównej.
Gotowaniem ze mną.
Także polecamy taką propozycję, żeby wykonać na Dzień Kobiet i nie tylko. A my skończyliśmy nagrywać Romantyko Dniu Kobietowy Proposition. I umieramy z głodu, bo to dopiero śniadanie.
Nie, nie, nie. Nie, nie.
A co no?
Kto cię tego nauczył?
Baby Shark. Widzisz, patrz, ona na żywo jak patrzysz, nie ma takich plam na buzi. A u ciebie w telefonie wyostrza jakieś takie brudy. Widzisz?
No widzę.
A takiego nie ma na żywo. Masakra. A kto to teraz posprząta?
No Rafał. Dzień Kobiet. Zdrowie.